Hola amigos, wracamy do Was właśnie z Meksyku i przygotujemy sobie dzisiaj wysokobiałkowy posiłek w prawdziwym meksykańskim stylu. Dzisiejsze danie będzie naprawdę kolorowe, a to bardzo ważne, bo nie jemy tylko ustami, ale też oczami. Dlatego do naszego przepisu dzisiaj użyjemy sobie papryki w trzech kolorach. Będziemy mieli czerwoną, pomarańczową, żółtą, cebulkę w kolorze białym, czerwonym, cztery ząbki czosnku, kukurydza, troszeczkę fasolki, mięso wołowe oraz taka zielona fasolka, ale to jest mój dodatek, który lubię mieć w tym daniu, bo naprawdę fajnie wygląda. Na sam koniec, żeby dodać troszeczkę smaku do sosu, użyjemy sobie szklaneczkę bulionu warzywnego. Jeżeli nie macie bulionu, to w ostateczności można użyć połóweczkę takiej kosteczki rosołowej. Ona doda troszeczkę smaku, ale jeżeli macie możliwość zrobić sobie bulion i na przykład go zamrozić na przyszłość, to będzie to naprawdę fajne rozwiązanie. Ja zatem zabieram się do pracy i zaczniemy sobie od pokrojenia naszej papryki. Cały środek z tej papryki wykrajamy, wyciągamy go, on się nam nie przyda. Ja polecam zawsze obydwie strony tej papryki sobie odciąć, tak samo jak i górę, bo wtedy możemy sobie po całej długości wyciąć jej środek. To samo robimy z drugą częścią, wycinamy środki, zostaje nam tylko czyściutka część w środku. To samo robimy z każdą kolejną papryką. Następnie dzięki temu, że właśnie w taki sposób sobie tą paprykę pokroiliśmy, to teraz możemy obydwa paseczki dać na siebie, złączyć je ze sobą i pokroić je sobie już w paseczki razem. Zajmie nam to o wiele mniej czasu i tak samo postępujemy z resztą papryki. Dwie minutki krojenia i mamy naszą paprykę już gotową, dlatego przełożymy ją sobie teraz do naszej miseczki z powrotem i tak przygotowaną paprykę odkładamy sobie na boczek. Tak naprawdę do pokrojenia została nam tylko i wyłącznie cebula, czosnek i nasza fasolka. Zaczniemy sobie od cebulki. Cebulkę kroimy na pół, paseczki w poprzek i kroimy sobie w kosteczkę. To samo robimy w przypadku drugiego kolorku. Przecinamy sobie na pół, w poprzek i w kosteczkę. Do tak przygotowanej cebuli od razu wciśniemy sobie czosnek i niestety nie mamy naszej praski do czosnku, chyba że, chyba że ją gdzieś tutaj schowałem. Mamy jednak naszą praskę do czosnku. Wkładamy sobie nasz czosnek ło, do środka.
Czosnek i cebulę mamy gotową. Przekładamy sobie wszystko razem do miseczki. I tak właściwie większość składników mamy już gotową, ale ja tak jak mówiłem, dodałem sobie jeszcze dzisiaj do tego taką zieloną fasolkę, więc ostatnią rzeczą, którą zrobimy, to po prostu wyjmiemy całą tą fasolkę z miseczki i po prostu ją w dwóch miejscach przetniemy na pół i odkroimy tylko i wyłącznie tutaj jej końcówki. Tak przygotowane produkty właściwie są już gotowe do przygotowania. Zajęło nam to mniej niż piętnaście minut, dlatego zapraszamy Was teraz do kuchni. Mieliśmy właśnie przechodzić do kuchni, ale wracamy do Was tu jeszcze na chwilę, ponieważ pomidory schowały nam się w lodówce i zapomnieliśmy o nich powiedzieć. Dlatego będziemy potrzebowali dwie puszki pomidorów z puszki. <laughs> Przygotowanie naszego meksykańskiego dania zaczynamy od rozgrzania oliwy na naszej patelni. Bardzo ważne jest to, żeby nagrzać patelnię bardzo mocno, żeby zamknąć mięso, żeby nie wypłynęło z niego za dużo wody i tych soków, które sprawiają, że jest ono po prostu soczyste. Dlatego chwilę czekamy, aż nasza patelnia się bardzo mocno rozgrzeje. Patelnię mamy już mocno rozgrzaną, dlatego dodajemy nasze mięso mielone i zaczniemy sobie właśnie od usmażenia całego mięsa. Kiedy mięso mamy już całkiem mocno ścięte, tak jak widać, dodajemy sobie do niego naszą cebulkę i czosnek. Wszystko razem dokładnie mieszamy i zostawiamy jeszcze na dwie trzy minutki, żeby się wszystko razem ze sobą fajnie przeszło. Po upływie około trzech minut możemy zacząć dodawać naszą paprykę. Wsypujemy całą na patelnię. Wszystko dokładnie mieszamy razem. Na tym etapie, jak papryka jest już trochę bardziej miękka, czas na to, żebyśmy dodali naszą zieloną fasolkę, naszą czerwoną fasolę i kukurydzę. Wszystko razem teraz ładnie mieszamy. W momencie, kiedy dodaliśmy wszystkie nasze warzywa, to jest czas na to, żebyśmy wlali szklaneczkę naszego bulionu. Wlewamy bulion na patelnię i zostawiamy teraz wszystko do gotowania się na mniej więcej pięć minut. Ok, w momencie, kiedy danie wygląda właśnie w ten sposób, czas wziąć garnek i przełożyć wszystko do środka, bo będziemy dodawać nasze pomidory, które nam się wcześniej schowały w lodówce. Ok, nasze całe danie przełożyliśmy do garnka, dlatego teraz ostatnim etapem jest dodanie pomidorów i wymieszanie wszystkiego razem. Ostatnim etapem jest dodanie przypraw i w tym wypadku my używamy suszonej albo świeżej bazylii, pół łyżeczki papryki ostrej, całą łyżeczkę taką dużą, kopiastą papryki słodkiej, odrobinę suszonej papryczki chili oraz łyżeczkę oregano. Na koniec doprawiamy wszystko solą i pieprzem. Wszystko razem dokładnie mieszamy i w tym momencie nasze danie jest gotowe. My w dzisiejszym odcinku przygotowaliśmy sześć porcji tego dania, tak żebym ja i pan operator miał posiłki obiadowe na cały dzień. Ale nie martw się, bo teraz na ekranie wyświetlimy Ci kalorykę i makroelementy dla poszczególnego posiłku. A w opisie znajdziesz wszystkie produkty, których dzisiaj użyliśmy i ich gramaturę. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć! Jeśli podobał Ci się dzisiejszy odcinek, proszę daj nam znać. Możesz to zrobić zostawiając komentarz, dając lajka pod filmem lub subskrybując nasz kanał. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!